Cześć, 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 witajcie.
Cześć, cześć, hej.
Przyszli do was z nagraniem, ponieważ...
Ponieważ stwierdziliśmy, że to jest miejsce, <laughs> gdzie chcemy żyć i postanowiliśmy zamieszkać na Teneryfie.
Tak właśnie, chwilę temu, tak naprawdę kilka godzin temu odebraliśmy mieszkanie i trochę postawiliśmy karty po jednej stronie, a niektórzy
Wszystko na jedną kartę.
<laughs>
<laughs>
wyrzucili i, i jesteśmy tutaj. Cudowne miejsce w ogóle. To była taka chwila, że poczuliśmy w pewnym momencie, że chcemy tu zostać i wszystkie okoliczne sytuacje zaczęły sprzyjać tej myśli. I to, jak ludzie zaczęli nam pomagać, zaczęli w ogóle angażować się w to, żebyśmy tu zostali, pokazało nam, że chyba to jest ten moment, kiedy trzeba wykorzystać tą okazję. No i teraz próbujemy swoich sił tutaj, a jak to będzie wyglądało, Mateusz?
Na pewno bardzo dobrze. No. Wierzymy w to, że to jest to miejsce, które nas przyciągło, że to, co powiedziała Daria mi wczoraj, że nie zdarza się dwa razy, żeby poczuć taką chęć zostania w danym miejscu, jaką my poczuliśmy obydwoje. Chcieliśmy po prostu razem wspólnie działać i po prostu te myśli przerodziliśmy po prostu w działania i stąd jesteśmy, tutaj jest taka decyzja, a już w zasadzie mieliśmy wczoraj, że wracamy po prostu, takie myśli, że wracamy, ale była ta ostatnia myśl, kurczę.
No, że wracamy. W ogóle sy- sytuacje się tak potoczyły, że w ogóle wszystko, kiedy podejmowaliśmy decyzję o powrocie do Polski, pokazywało, że w ogóle nie chcemy tam wracać, że, że czujemy, że to nie jest ta dobra decyzja, co nie? A w ogóle śmieszne jest to, że mówimy do was w takim trochę szale, bo my do końca jeszcze nie wiemy, co się w ogóle wydarzyło.
Tak. Tak, jesteśmy jeszcze w ogóle w całym tym natłoku wszystkich tych emocji i myśli.
<laughs> A tak naprawdę chwilę temu wyleciał samolot, w którym mieliśmy wracać do Polski.
No, tak.
Można, można. No, a to w ogóle pokazuje też, że, że pogoda ma bardzo duży wpływ na to, w jaki sposób my żyjemy, funkcjonujemy, bo tutaj tak naprawdę wstajesz i, i ci się chce i to słońce to jest coś, z czego tak naprawdę chcemy korzystać i wziąć jak najwięcej dla siebie, ale też rozwinąć się, rozwinąć się online, współpracując z wami, pracując z wami i zobaczyć, jak nam to wyjdzie. Tak naprawdę powiem wam, że zawsze kiedy podróżowałam, to, to miałam wrażenie, że, że chcę zostać w jakichś miejscach, ale ciągle coś mnie ciągnęło do Polski, a to jest moment, w którym wreszcie zrobiłam to, o czym zawsze marzyłam i w sumie Mati poczuł to samo i mogliśmy to zrobić wspólnie. To jest niesamowite.
Tak. U mnie to w ogóle, to już jest druga decyzja taka życiowa moja na przełomie ostatnich dziesięciu miesięcy, gdzie rzuciłem wszystko po prostu i rozpoczynam nowy etap, ale czuję, że jeżeli nie zaryzykuję, to nie przekonam się, czy było warto. Za pierwszym razem było warto, bo los też dał mi Y, oczywiście świetną pracę, y, poznałem bardzo dużo ludzi, ale przede wszystkim los dał mi najważniejszą kobietę y, w moim życiu.
O.
<laughs> Y, więc uważam, że po prostu warto ryzykować i no, też takie ryzyko podjęliśmy i na pewno będziemy w tym trwać, będziemy się wspierać wzajemnie.
<laughs>
Wiemy, że jesteśmy w stanie zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo, yy, głównie wierząc po prostu w siebie.
Tak, ale nagrywamy się też do was właśnie, żeby wam może trochę naszą postawą pokazać, że można, bo, bo to nie jest jedyna decyzja w życiu taką, którą podjęliśmy, tylko tych decyzji tak naprawdę była masa, która doprowadziła nas do tego miejsca i w tym miejscu to był kolejny moment, żeby podjąć tą decyzję i tak naprawdę wiemy, że cokolwiek się nie, na, nie zadzieje, to będzie to niesamowita lekcja dla nas i na pewno będzie to takie przeczucie, że wykorzystaliśmy okazję, że zrobiliśmy coś, a, a nie, że, że nie podjęliśmy się tego, co nam zostało podesłane i tak naprawdę tego, co poczuliśmy, tylko że faktycznie to robimy. I tak naprawdę, jeśli tylko przyjdzie wam do głowy, że chcecie zmienić swoje życie, to róbcie to. Na razie nam wychodziło to dobrze i <laughs> ciekawe, co, co przyniesie ten okres, ale zobaczcie, nawet jeżeli coś się posypie, to generalnie nie wiem, czy zauważyliście, że w życiu jest tak, że nawet jak coś wyjdzie źle, to generalnie po czasie wychodzi na to, że to było dobre i że i tak na dobre nam to wyszło. Tylko ważne, żeby robić to, co czujemy, żeby się gdzieś tam nie blokować i, i ludzie zazwyczaj mają dużo haczyków, które, które ich gdzieś tam trzymają, ale warto też zauważyć, czy podejmując decyzję, te haczyki, do których tak naprawdę chcemy wracać albo które nas trzymają, jakie emocje w nas wzbudzają, czy to są pozytywne, czy negatywne, czy tego chcemy, czy tego nie chcemy.
Tak.
Co nie?
Tak, dokładnie. Czasami powinniśmy naprawdę posłuchać siebie, czego my tak naprawdę chcemy, a nie czego chce ktoś za nas po prostu. To jest bardzo ważne, żeby y, uczyć się po prostu słuchania samego siebie, co ja chcę, co ja chciałbym osiągnąć w życiu, co, czego na ten moment mi y, potrzeba, żeby być po prostu szczęśliwą osobą, prawda? Bardzo często zamykamy się, y, boimy się pewnych zmian, boimy się po prostu rzucić ręcznikiem i zacząć coś od nowa, bo wiadomo, że boimy się konsekwencji, które mogą być spowodowane, ale równie dobrze możesz iść jutrzejszego dnia do pracy i możesz ją po prostu stracić, albo możesz wy- zostać wyłączony z jakiejkolwiek aktywności poprzez jakąś kontuzję i wyjdzie na to samo, prawda? Więc tak naprawdę no zawsze gdzieś jest tam to ryzyko, jeżeli jest podejmowane, no to po prostu są dwie strony medalu, ale warto dostrzegać właśnie tą pozytywną stronę tego i nie zaprzątać sobie głowy cały czas tym, co będzie, jeżeli ja podejmę tą decyzję, tylko po prostu iść w to, jak to moja kobieta mówi, jak dzik w sosnę.
Ja... <laughs> Jak dzik w sosnę. Ja też bardzo często powtarzam, że życie nam daje różne możliwości i tak naprawdę prezenty i kiedy my to przyjmujemy, to no daje nam ich więcej. Jak kiedy my ich nie przyjmujemy, no to przestaje nam je dawać, no bo skoro nie chcesz, ja ci daję, no to po co mam ci dać więcej, jeżeli nie umiesz tego dobrze wykorzystać. Eee, Więc tak naprawdę wychodzi na to, że trzeba ryzykować i, i że trzeba próbować. I też niesamowite jest to, że wiele osób nam kibicowało i pomagało i że byli ludzie, którzy w ogóle polecają nam rowery. Następni odkupią od nas te rowery. Kiedy w ogóle my wylecimy, to oni od nas odkupią te rowery. I wszyscy w ogóle tak się zaangażowali w tą akcję szukania mieszkania dla nas, że wszyscy piszą, jak nam poszło, e, czy mieszkamy w końcu, czy zostaliśmy, czy polecieliśmy. I, I to jest niesamowite w ogóle, jak Polak, który... W ogóle to jest niesamowite, że to zobaczcie, że to dzisiaj doszliśmy do tego w rozmowie, że Polacy, którzy zostali tutaj na Teneryfie, albo w ogóle jakiś obcokrajowiec, który postanowił tu zostać, to jest człowiek, który też musiał kiedyś podjąć taką decyzję i też kiedyś musiał e, coś rzucić.
Tak.
I oni tak naprawdę wiedzą to, że to się opłacało i chyba dlatego nam tak bardzo kibicowali wszyscy i próbowali pomóc, bo też byli kiedyś w takiej sytuacji. No.
No tak, tak.
<laughs>
Właśnie to byli tacy głównie ludzie, którzy się do, do nas odzywali, bo sami podej- podjęli tą decyzję i to było zaz- zazwyczaj taki odzew z ich strony, że super, to jest bardzo dobra decyzja już na starcie i tu macie kontakt o mieszkanie, tu macie kontakt o samochód, tu macie kontakt odnośnie roweru.
Kiedyś.
Jak kupisz ten rower i będziesz wyjeżdżał, to ja ci od ciebie ten rower odkupię. To w ogóle był napływ tych wiadomości, że my sami mieliśmy ciężko się w nich wszystkich po prostu odkopać, ale spotkała nas taka serdeczność ze strony właśnie Polaków zamieszkujących na Teneryfie, że no jesteśmy zdumieni i po prostu ta wiara w społeczeństwo została po prostu wzniesiona ponad naprawdę wysoki poziom.
Tak, także w ogóle bardzo dziękujemy każdej tej osobie i też dziękujemy w ogóle znajomym, którzy teraz, bliskim nam ludziom, którzy teraz wiedzą, że zostaliśmy tutaj, to po prostu cieszą się tym, a dodatkowo też dają wsparcie nam, czyli mówią, że w razie czego jesteśmy i to w ogóle pokazuje, jak dobro wraca i ta karma naprawdę gdzieś tam do nas bardzo wraca.
Tak.
E, naszym marzeniem w ogóle jest, <laughs> Mateusza w sumie marzeniem jest wybudować e, dom na Teneryfie i tak naprawdę my wierzymy w to, że jeżeli tu ma powstać ten dom, to powstanie tutaj, jeżeli nie ma powstać tutaj, to pewnie powstanie gdzie indziej, ale nie wiem, mi to daje takie przekonanie, że chcę wam dawać jeszcze więcej, bo w obojętnie jakiej postaci to ma wrócić, to wraca w takiej, w której po prostu ręce opadają i czasami nie wierzysz w to, że to się dzieje i że faktycznie to dobro w ten sposób i tak bardzo potrafi gdzieś tam do nas wracać.
Tak. Ja jeszcze tak dopowiem tylko, że naprawdę warto ryzykować z perspektywy choćby mojej osoby. Ja jakiś rok temu jeszcze pracowałem w kopalni pod ziemią, prawda, na Śląsku.
No to jest hit.
Potem y, podjąłem decyzję, że jednak odchodzę po sześciu latach, gdzie miałem państwową pracę, prawda, czyli jest jakieś zabezpieczenie, ale stwierdziłem, że chcę robić coś innego i coś tknęło we mnie tą decyzję, że y, można żyć inaczej, można spełniać się w życiu. Podjąłem decyzję po pewnym czasie, że wyjadę nad morze po prostu do, do pracy, za którą też y, śmiało mogę powiedzieć, że dziękuję za szansę, którą myślę, że wykorzystałem, bo naprawdę poznałem też bardzo dużą ilość wspaniałych ludzi, z którymi utrzymuję.
Ale zanim to jeszcze była przecież Straż Miejska, nie?
Ale zanim jeszcze doszło do tego, to po zwolnieniu się z kopalni na przykład zatrudniłem się w Straży Miejskiej i wynająłem mieszkanie w Katowicach.
<laughs>
Po czym po dwóch, trzech miesiącach stwierdziłem, rzucam to i wyjeżdżam nad morze po prostu. I zostawiłem mieszkanie, zostawiłem pracę, wyjechałem na drugi koniec Polski i w zasadzie dzisiaj podjąłem decyzję bardzo podobną do tej sprzed kilku miesięcy, czyli znowu zostawiam wszystko w zasadzie to, co miałem do tej pory i postanawiam zamieszkać tutaj na Teneryfie. <laughs>
Tak, a tak naprawdę to wakacje się w tym momencie kończą i zaczyna się prawdziwe życie, życie, czyli teraz będziemy doświadczali tego życia z tej perspektywy już mieszkańca tutaj, no bo też będziemy w jakiś sposób pracować, też będziemy sobie tutaj mieszkać, gotować, oczywiście plażować i, i spędzać ten czas dla siebie, ale już z tej strony bardziej mieszkańca niż, niż wczasowicza, czyli zobaczcie, jak przyjechaliśmy tutaj, to mieliśmy luźne galoty, chodziliśmy sobie do restauracji i tak naprawdę kupowaliśmy to, co chcieliśmy.
Tak.
No a teraz będziemy oczywiście, tak, będziemy oczywiście skorzystać z tego, że tutaj jesteśmy, ale, ale chcemy się rozwinąć i, i mamy nadzieję, że, że to wyjdzie i też zachęcamy Was do współpracy z nami online, bo głównie online chcemy pracować i jest to możliwość oczywiście trenowania online, współpracy online dietetycznej, e, żywieniowej, ale też jeżeli potrzebujecie jakiejkolwiek rozmowy, tak o, to, to ta współpraca z nami jest tak naprawdę ca- cały czas, bo, bo prowadzimy rozmowy e, cotygodniowe z wami, że omawiamy to wszystko, co się zadziało i tak naprawdę w momencie, kiedy wy chcecie zawalczyć o swoje życie, to macie wsparcie u nas, a my dodatkowo jesteśmy ładowani energią natury, która płynie stąd e, i myślimy, że z jeszcze większą mocą będziemy mogli wam przekazać to, co chcemy i mamy nadzieję, że już niebawem będziemy mogli też was zaprosić tutaj do nas, żebyśmy mogli wspólnie tą zdrową misję kontynuować tutaj.
Zaczyna się prawdziwe życie. <laughs> Oczywiście. Mhm. Dokładnie.
Tak, także na jak długo zostajemy? Na miesiąc na pewno, na dwa byłoby fajnie, na trzy możliwe, że zostaniemy, a dalej <laughs> zobaczymy.
Dalej to zobaczymy. <laughs>
<laughs> Tak naprawdę nie wiemy na jak długo.
Tak naprawdę nie wiemy.
Także no, doświadczamy i wy też doświadczajcie. Coś jeszcze chcemy powiedzieć w ogóle?
Chyba myślę, że wszystko powiedziałaś.
No.
Powiedzieliśmy chyba wszystko.
Na pewno będziemy się do was odzywać częściej.
Na pewno, na pewno zachęcamy przede wszy-, przede wszystkim do, do obserwowania nas, z-, sprawdzania, co u nas ciekawego, bo popatrzcie, że my tu tak naprawdę zaczynamy takie życie, jakie wy prowadzicie, czy to w Polsce, czy wszędzie na świecie, prawda? Dla nas zaczyna się prawdziwe życie, czyli dla nas trzy-, trzeba, y, zarobić jakieś pieniądze, prawda, żeby można było, tak, wszystko to, co wykonujecie u, sie-, u siebie w domach, to teraz my będziemy również robić tutaj, prawda?
Zrobić pranie.
I po prostu nie jest to jakby coś nadzwyczajnego, to jest po prostu taka proza życia, prawda, że, że zaczyna się po prostu życie, a jakby wakacje były, a teraz w sumie jeszcze trochę są, prawda, bo godzina plażowania na pewno musi, musi być.
Ale... I są. <laughs> Cały czas będą, cały czas będą, bo nie, nie tragizujemy w ogóle tego, bo w ogóle ja nawet w Polsce mam wakacje, to, to jest w ogóle fajne się tego nauczyć, żeby umieć odpoczywać gdziekolwiek się jest.
Oczywiście, że tak.
A tutaj korzystam po prostu z tego, że jesteśmy w miejscu, które tak naprawdę nas wybrało i my wybraliśmy to miejsce. Ale jeszcze jedna ważna rzecz, którą chciałam powiedzieć, to to, że jeżeli wybieracie się na Teneryfę albo teraz jesteście zachęceni do tego, żeby się wybrać, macie jakiekolwiek pytania, no to dawajcie śmiało. Ja tutaj w sumie jestem drugi raz w tym roku, e, już dwadzieścia dwa, trzy dni chyba spędziłam na Teneryfie i w sumie południowej rejony ogarniam. Szukałam też bardzo dużo hoteli, więc cenowo też orientuję się, jak to wygląda, co potrzeba, jeśli chodzi o sprawy wirusowe, czego nie potrzeba, co wziąć, czego nie wziąć, jak to wygląda z przemieszczaniem się, poruszaniem i tak dalej. Myślę, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć, a im dłużej tu będziemy, pewnie tych odpowiedzi będziemy mogli dać wam jeszcze więcej. No i łapmy się tutaj na wspólnych też treningach, integracjach i jeżeli też mieszkacie na Teneryfie, to dajcie nam znać, z chęcią się z wami zobaczymy, przegadamy po prostu, bo lubimy poznawać nowych ludzi.
No pewnie, o to chodzi. Lubimy poznawać nowych ludzi, więc serdecznie zapraszamy do kontaktu. Jeżeli przylecicie tutaj, to na pewno się złapiemy, na pewno pójdziemy na spacer, zrobimy jakiś trening, cokolwiek.
So, piętnaście minut filmiku właśnie mija, a my musimy, e, może nie musimy, my chcemy oswoić się z tym, że tu w ogóle jesteśmy.
Tak. <laughs>
<laughs> I zostawiamy was z tym materiałem, czekajcie po więcej, a my czekamy na wasz odzew.
Trzymajcie się, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy team C.
EnergyForma.